Finansowanie. Tak, od kilku dni rzeczywiście słyszę o problemach z finansowaniem nadwykonań. I teraz chciałabym powiedzieć tak. Po pierwsze zapewniam, wszystkie nadwykonania zostaną zapłacone. My w tych pierwszych 5 miesiącach tego roku skierowaliśmy do systemu prawie 9 miliardów złotych więcej, niż to było w planie finansowym z ubiegłego, tym przygotowywanym na ten rok w ubiegłym roku. Sfinansowaliśmy także nadwykonania z ubiegłego roku, te limitowane, na to wydaliśmy 2 miliardy 300 milionów i pół miliarda za przekroczenie ryczałtu. Więc jakby daliśmy taką premię szpitalom, które nie odsyłają pacjentów. Wczoraj napisałam pismo do prezesa NFZ-u, w którym poinformowałam go, że po analizie wydatków tegorocznych jestem w stanie zapewnić, że dotacja do NFZ-u ze środków ministra zdrowia z części 46 będzie wyższa i wzrośnie o 2 miliardy, które będę mogła przekazać do NFZ-u. No i minister finansów wczoraj przekazał 3 miliardy w obligacjach na onkologię dziecięcą, choroby rzadkie dziecięce, diagnostykę tych chorób i także na psychiatrię dziecięcą. Od 1 lipca o około 15% wzrasta wycena świadczeń psychiatrii dziecięcej, wzrasta wycena świadczeń w opiece hospicyjnej i paliatywnej, w chirurgii ogólnej i w internie. I to wszystko będzie zapłacone.